Szczęść Boże, dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich na naszym konkursie w naszym przedszkolu Antoś.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Bo przy Bożym tronie polscy święci stoją i co dzień się modlą za ojczyznę moją.
Wszystko dokoła, dom i przedszkole, fabryczne dymy, że las na kolej, kwiaty przy oknie, klon koło bramy, słoneczny uśmiech kochanej mamy, las co cieniem dzieci zaprasza. Wszystko to Polska ojczyzna nasza.